Siemano, z tej strony Paweł, Witek, Rafał, dwa pieski. Wesoła załoga lat... Koledzy, no witamy.
No, ja już się
Witek, witasz?
Witamy.
przywitałem wcześniej.
Witam, witam, żegnam.
Cześć. <laughs> Witam, żegnam.
AntyZlot, trójeczka. Zmierzamy z ciężkimi tobołami. Wiadomo, no przyjemności trzeba dźwigać w życiu. E, I idziemy na AntyZlot trójeczkę, czyli zlot grupy beznadziejnych outdoorowców, Hopeless Outdoor Team. Patrz, jakie piękne drzewo. Zaczynamy ten odcinek. Lokowanie produktu Obscene Extreme. Byłeś, nie?
Byłem, byłem. Dwa lata temu, jak się zaczęła pandemia, pojechałem i okazało się, że wróciłem tylko z kubkiem. Ale w tym y, zauważyłem y, pewną niezgodność kanału LabTrekking, że Paweł długi, długi czas już nie robił Beer Review Time. Y, nic nam tak naprawdę nie, ten, nie, nie pokazuje, nie, nie chwali tych piwek. Y, dlatego dzisiaj wam powiem o wodzie Żywiec Zdrój.
No, no. <laughs>
<laughs> To jest woda Żywiec Zdrój, niegazowana. Polecam wszystkim na wypady jesienno-letnie, zimowe. Jest fajna, już czterdzieści jeden sekund rozmawiam.
Skąd ty to wiesz? czterdzieści jeden właśnie.
No, czterdzieści sześć.
Aha, bo masz.
Bo mam.
No dobra, e, tak to wygląda. Tam są rozbici nasi ludzie, wrocławska ekipa z Bushcraft Alco Survival. Tutaj Witek, też będziemy się tu gdzieś kawałek płaskiego znaleźli my, bo my glebowi, a tu wszyscy hamakowi są. Wszyscy praktycznie, <laughs> bez mała. No i tutaj ognicho bardzo blisko. Będziemy, co prawda, nocne wrzaski, ale nie martwimy się tym, bo będziemy odpowiednio złagodzeni. Siemka. Eee, co tu robisz? Trzecią godzinę.
Trzecią.
Raport sytuacyjny, drugą.
Trzecią. Tak, drugą.
Druga się zaczęła.
Dopiero przyszedłem, bo byłem na prelekcjach i zaczynam się rozbijać.
A, bo ty kochasz jeździć na rowerze.
E, tak, uwielbiam.
Okej.
Zaczynam się rozbijać. Siema, dzięki za dziki. I szukam, szukam sznurka.
No gites, u mnie to tak, z tyłu nie wygląda, ale z przodu spełnia jakąś tam swoją funkcję ochronną od wiatru na pewno. Takie to tutaj piękne nocowicho będzie. Legowicho jest, flaga jest, jakby ktoś pytał, to nie jest fana zdobyczna, supportersi LabTrekking e, e, wieszają do góry nogami, ponieważ jesteśmy na antyzlocie. Rafał jest oryginalną osobą, więc oryginalny pomysł, że powieśmy ją do góry nogami w końcu, jak anty to anty. No i wygląda pięknie, nie? A tam trwa prelekcja Rafała z Lesowika. O bikepackingu, coś takiego. Zaraz tam idziemy posłuchać chociaż końcówkę, bo chcieliśmy się rozbić i mieć spokój, żeby móc e, uderzyć w degustację.
Peach Melba. Rafał narzekał, że nie ma beer review time, no to będzie. Siadać, siadać. Browar Nook, mili Państwo. Sundae Peach Melba. Peach, Apricot, Raspberry and Vanilla Pastry Sour. piętnaście B L G, pięć alkoholu i teraz morska opowieść. No połóż się, połóż się. Psy muszą leżeć, muszą mieć wygodnie, muszą mieć ciepło. Lesia, Lesia. Psy już sobie. Otulony wspomnieniami z egzotycznej wyprawy w czasie gorącego lata możesz przywołać zmysłami ten miniony czas. Pochyl się nad czarą pełną zapachów świeżych brzoskwiń, moreli i malin. Z nutą wanilii rozkoszuj się smakiem dojrzałych, słodko-kwaśnych owoców. Spodziewamy się tutaj słodkiego i kwaśnego, tak jak jest w opisie. E, no i skład, skład istotny tutaj będzie. Słód jęczmienny, pire brzoskwiniowe, pire morelowe, płatki owsiane, słód owsiany, laktoza, pire malinowe, chmiel, naturalny ekstrakt waniliowy, drożdże. Dużo się tu dzieje, dużo się powinno tutaj dziać. Serwowania, temperatura od sześciu do ośmiu. Układka się prezentuje w ten sposób. Tak powinniśmy tutaj skosztować zdecydowanie tego milkshake'a. O, wanilia. Wanilia, ale przede wszystkim kwaśne. Jakieś takie kwaśne, wczesne morelki bym powiedział. Tak. Trochę malin nawet. Takich delikatnych maliny, no nie mają wyrazistego jakiegoś totalnie aromatu. Ale, ale przede wszystkim morela. Morela i co tu jest jeszcze? I brzoskwinia, tak jest. Ale taka wczesna, młoda, z zapachu, z aromatu w sensie. A, kwas, że wykrzywia twarz. Uuu, jeszcze raz. Jeszcze jeden łyk. Drugi łyk już nie jest aż tak kwaśny. Mocno kwaśne jest to piwko mimo wszystko, mimo wszystko. Słodycz delikatna też jest, chyba laktoza ją troszeczkę podbija. E, piwo idealne na nadchodzące ciepłe dnie. E, wysoką temperaturkę, tak, zdecydowanie. Dzisiaj troszeczkę tutaj słońca łapiemy, więc jest ekstra e, akurat spróbować sobie coś takiego. Nie wiem, czy to jest jakaś stara seria, ale data spożycia jest do czwartego marca dwudziestego trzeciego, więc można podejrzewać, że było warzone w lutym. Peach Melba, mili Państwo. Jeśli ktoś lubi mocny kwasik, delikatnie, ale bardzo subtelnie skontrowany słodyczą, to jest to dobra propozycja. Eee, ja osobiście za kwasami jakoś totalnie, kwasami, <laughs> totalnie nie przepadam, natomiast e, Natomiast w tym wydaniu na bardzo upalną pogodę, w hamaczku, dzisiaj na glebie śpimy, ale w hamaczku do testowania jak najbardziej. Wasze zdrowie, mili Państwo. I zdrowie uczestników tego pięknego antyzlotu. Idziemy się zaraz tutaj asymilować, idziemy się tutaj zgrać, przywitać ze wszystkimi, no i więzi zacieśniać. Dosyć niebezpiecznie zbliża nam się pora obiadowa i te oto dwie jednostki czekają. <laughs> Dwa resursy. <laughs> Ktoś tu chciał już jednego resursa mi wziąć na obiad, a to wegetarianie. Pseudo chyba. Zawiesiłem prawilnie kurcza, no bo pomyślałem sobie, że trzeba mieć choć być może garbaty, to ten sztywniutki kręgosłup moralny, bo żart, który był przed momentem, nikt być może by go nie skumał i nie powiązał z antyzlotem, więc jest na prosto z oświetleniem ten nasz neon banner. Ojej! I tutaj jeszcze jedna lampeczka. I nasze nocowanko, jak się jaramy, a tam nasze ziomaki. Zaraz ich odwiedzimy, jak tylko wrócą, bo się właśnie kończy prelekcja Rafała. Niestety ominęliśmy całą, niestety, no ale coś kosztem czegoś. Teraz już tylko przyjemności i edukacja. A tutaj Rafał w końcu się rozwiesił. Siema na tej wegańskiej imprezie, wegan I P pijemy. <laughs>
No dzień dobry, a coś Paweł tu w ogóle kręcił dzisiaj?
Coś tam kręcił
Minimalnie.
Coś tam kręcił.
minimalnie. Tam Wicio gada sobie chyba z kimś.
Pokazałem, jak śpimy, no to to taki...
Tutaj Rafał śpi. To jest te legowisko, z którym Rafał walczył dwie godziny. A. Śpimy. Tak.
Co tu się dzieje? O, Rafał gotuje. Co tam ugotowałeś?
A herbatkę sobie gotuję. Jeszcze sobie doleję wody.
Pod co?
To poczekaj, się zaparzy trochę.
Aha, pod herbatę.
Ale wiesz co? Jeszcze potem pogotuję trochę. Bo za mało, za mało.
Witam.
Masz chyba taki sam palnik jak mój. To jest yy,
Ale piękne słońce, no naprawdę masz cudo kadra.
Tak, no.
tak?
No.
No.
Z tym zestawem garków takich.
Mega. Jutro są warsztaty z robienia kadrów i innych takich
O, ciekawe.
Znaczy to, to, to ja bez, bez garków, ale to jest... Yy...
foto.
Te garki, o, to jest właśnie to. Jest komuś mi się mieszczą, w większości but mi się mieści w tym.
My gadamy tylko o tych warsztatach, a sami tutaj mamy taki kącik warsztatowy.
Warsztat. Tak.
Jak to na zlocie bywa, mili Państwo, pokręcę Wam to, co się gdzieś tam odbywa w akompaniamencie muzyki, no bo już się zaczyna.
I wypadają kolejne osoby ze zlotu. dziesiąta trzydzieści rano. Spora część załogi już się zwinęła. Pożegnaliśmy już Szymona, Darka, Rafała. A ja powoli się tutaj zwijam. A kto jak zwykle chrapie? No ten, co ma mocny sen. Oj, co to był za zlot, no petarda. Posiedzieliśmy gdzieś, nie wiem, do dwunastej, no ale takie zloty rządzą się swoimi prawami. Pewnie nie za wiele nagraliśmy, dlatego też relacja będzie mocno okrojona, ale grunt, że była dobra zabawa i poznaliśmy nowe twarze. Nasza mało lotna kamera nie zdołała zbytnio popytać uczestników zlotu o ich opinię na temat tego zlotu. Witku,
Super zlot.
dziękuję za opinię. E, Witek, jak widzicie, jest jedną z ostatnich osób, e, <laughs> która tutaj jeszcze rezyduje. Będzie pewnie zamykać tutaj drzwi. E, ja już spakowane miejsce po oboziku wygląda niemalże nietknięte. Kończymy, kończymy tą przygodę. W drogę. I pięknie uprzątnięte miejsce ogniskowe. To jest to. Patrzcie, jaka to była wygoda. Leżaczki, nie leżaczki. Coś pięknego. Hopelesi, dziękujemy. I tak sobie wracam, wracam już samotnie do samochodu i myślę o tym zlocie. I w zasadzie to moglibyśmy ten odcinek nakręcić w ramach cyklu programu Zanocuj w lesie, że testujemy program Zanocuj w lesie. Już dwa takie odcinki w tym roku, w zasadzie w ciągu ostatniego pół roku na kanale się pojawiły. Ale, ale nie, no osobno tutaj przyjedziemy w te lasy. Są magiczne, są piękne. Ach, naprawdę miło będzie pozwiedzać i spędzić sobie noc na tych terenach. Na pewno spenetrujemy jeszcze nie raz te tereny. Eee, tutaj Nadleśnictwo Milicz jest nam dosyć znane, ale jest jeszcze kilka miejsc wartych odwiedzenia. Dobra, na dzisiaj to tyle. Dzięki Wam bardzo za oglądanie. Wiem, że ta relacja jest taka troszeczkę niepełna, ale nie powinniście oczekiwać zbyt wiele ode mnie. W przypadku, gdy jest taki zlot, to wiadomo, że jest zlot i zabawa, a nie gdzieś tam dokumentowanie z kamerką. Nagrałem tylko tyle, ile byłoby potrzebne dla wspomnień, a reszta fajnych wspomnień zostaje w głowie. Trzymajcie się, udanej niedzieli, hołk!